Znajdujemy się na terenie Stoczni Cesarskiej, gdzie mam pracownię. Obok pracowni jest hala 49A 75A i to jest taka pracownia na brudno. Można sobie pozwolić na jakieś, nie wiem, większe obiekty, malowanie, taki bardziej otwarty teren. Tam od czasu do czasu organizujemy wystawy, bo to jakby też nie tylko ja, ale tam jesteśmy taką dość małą grupką osób, które sobie tam działa. Oczywiście na tyle, na ile pozwalają warunki takiej po prostu surowej hali postoczniowej. Wszyscy się jakby znamy, odwiedzamy, rzadziej, częściej. Jest tych osób trochę. Niektórzy siedzą bardziej cichutko, schowani w tych swoich pracowniach, a niektórzy trochę bardziej tak na zewnątrz działają. Nie? Jakoś to funkcjonuje, ale to też jakby już nie ma tej energii, która była, nie wiem, na początku lat 2000, gdzie jakby tutaj powstawała kolonia artystów, Instytut Sztuki Wyspa, modelarnia i tak dalej, nie? Że tej energii na pewno już nie ma. Tyle, co wtedy było. Trochę osób wyjechało z Gdańska. Też jakby zmniejsza się z roku na rok jakby ta kubatura tych <laughs> wszystkich miejsc. Przyszłość też jakby no nie wróży temu, że tutaj artyści zostaną dłużej, tak? No to po prostu naturalnie gdzieś tam sobie powoli, nie powiem, że umieram, bo to chyba złe słowo, ale no zmniejsza się jakby ta intensywność. Ale dalej się dzieje sporo. 20 lat, tak? Tutaj prawie na tym terenie jesteśmy. Mówię tutaj ogólnie o artystach, artystkach. Nie wiadomo tak naprawdę, nie? Czy będziemy kolejne 10, 15 <laughs> czy rok, nie? To jest taka trochę zagadka. Stocznia jak była u mnie obecna zawsze. Mieszkałem w Gdyni, tata pracował w stoczni, więc w tej stoczni bywałem, odwiedzałem. Te wszystkie moje pracownie, one też zawsze były na tych terenach postoczniowych. Lubię taki klimat tej ceglanej architektury, tego, że jeszcze gdzieś tutaj coś się dzieje, ktoś coś buduje, pracuje. Wewnętrznych ulic, tak, zakamarków, tych pozostałości takich jeszcze historycznych, tych historii związanych z tym miejscem, historii związanych z ludźmi. My siedzimy w tej hali, no i się pojawia ktoś, kto tam pracował, no i opowiada, co tu było, co tu stało. Ciekawe miejsce po prostu, nie? Normalnej pracowni gdzieś oddalonej od wszystkiego, takiej wyalienowanej jakby, nie działało tak samo, nie? Czy to po prostu jest miejsce, które inspiruje. Ta architektura sama, tak, stoczni, na przykład cesarskiej, gdzie ona jest ceglana, że ta cegła się u mnie pojawia trochę jak taki klocek, którym się buduje te obiekty, ale też taki symbol. Pojawiają się statki oczywiście dość często, pływające, tonące w czasie budowy, w czasie rozbiórki. No i generalnie wydaje mi się, że ten cały klimat w tych moich pracach, on też jest taki mocno postindustrialny, stoczniowy. I oczywiście jest jeszcze ten kontekst cały historyczny, tak, tych wszystkich przemian i tak dalej, ale dla mnie on jakby trochę mniejszą rolę odgrywa.
Trochę byłem za mały na te wszystkie wydarzenia. Oczywiście mam świadomość tego, co tu się działo, co tu się wydarzyło, w jakim miejscu jesteśmy, ale ten temat jakby wydaje mi się, że został już na wszystkie sposoby opowiedziany dość mocno i również przez artystów, więc nie jest on jakby tym takim głównym wyznacznikiem działań tutaj na tych terenach. Przemiany nadchodzą, tak? No, tak widzimy przez okno, że piętra tutaj powstają z tygodnia na tydzień, że tutaj na razie to trwa 20 lat, więc są nadzieje, że może jeszcze tutaj trochę posiedzimy jako artyści, ale będzie smutno, na pewno będzie brakowało tej stoczni. To, że coś funkcjonowało tutaj przez ileś lat, funkcjonowało dobrze, a potem zniknęło, to zawsze powodowało tylko to, że ci ludzie robili więcej rzeczy w innych miejscach. Nowe miejsce to nowe siły, nowe pomysły, nowa energia. Ale brakuje mi tych budynków, które tu były. Tak, bo ja mam taki cały czas obraz tego, jak jeszcze ten teren był zamknięty, my tu działaliśmy jako artyści, że tu wszystkie budynki były w jednym kawałku jeszcze. Do wszystkich hal można było wejść, sobie tutaj pochodzić. Niektóre pomieszczenia wyglądały tak, jakby, nie wiem, ktoś skończył pracę, odłożył papierosa do popielniczki i wyszedł. Nie było tu nigdy, nie wiem, złomiarzy i tak dalej, więc to one były w bardzo dużym stopniu zachowane i one jakby degradowały się same z siebie przez ten czas, w których nie były użytkowane. I gdyby zostały zachowane, na pewno ten teren wyglądałby zupełnie inaczej w tej chwili, tak? Bo to było miasto w mieście, super to wyglądało. Stocznia przede wszystkim jest teraz klubem takim tak naprawdę. <laughs> Miejscem imprezowym, gdzie można, nie wiem, iść na koncert, na wystawę, posłuchać muzyki, zjeść i tak dalej. To jest takie, można powiedzieć, faktyczne centrum Trójmiasta. Do fontanny Neptuna stąd jest kilometr, no 10 minut pieszo, więc jakby to się nie zdarzyło, nie powstało w żadnym innym mieście, nie? Myślę, że to też daje jakby tą energię, że tu dalej coś się dzieje. Jest taka praca w hali 75A na szybie, którą zrobiłem właśnie dokładnie ponad 19 lat temu, prawie 20. I ona ciągle tam jest. Taki pomnik w tej chwili trochę <laughs> mojej obecności na tym terenie. No, to jesteśmy. To była narzędziownia. Jesteśmy w hali 49A i 75A Stoczni Cesarskiej. Tutaj mamy takie, no to są trzy wydruki na banerze. To są prace, które w rzeczywistości są muralami na takich 5-6-piętrowych budynkach, które powstały wcześniej w różnych miejscach, trochę w innej kolorystyce i oczywiście w innej skali. Czyli tu mamy Aalborg, Neapol, mamy Lille we Francji. Tylko ta kolorystyka jednak była zmieniona dokładnie do tej przestrzeni. Żeby to jakoś razem się zlewało, trochę było ukryte, trochę wyglądało, jakby to było zawsze.
Także to tutaj sobie wisi, stała ekspozycja. Niestety do budynku nie można wejść, ale można to wszystko oglądać przez okno. Przez w sumie brak szyb w oknach, więc można głowę wsadzić, zdjęcie zrobić. To też jest taka praca zbudowana jakby obiekt, tak? To miał być taki łuk triumfalny, przez który nie da się przejść. Tam kiedyś było takie przejście, którego teraz jest jeszcze jest zasłonięte. Czy sama geneza tego obiektu wynika stąd, że tutaj do tej hali nie można wchodzić, czyli może publiczność wchodzić, więc jakby tutaj tylko do kraty dochodzi, więc może obserwować z odległości. No i pierwszą właśnie rzeczą tutaj na tym łuku była praca cukier. Po prostu była napis cukier takim fontem, trochę jak z paczki cukru. No to oczywiście się tam odnosiło do tych naszych problemów, tak? W tym momencie w czasie COVID-u i później jakby braku cukru czy wykupywania cukru ze sklepów. No tutaj mamy tą pracę, o której wspominałem wcześniej. Jest to praca z 2003, drugiego roku. Nie pamiętam też, jak tu wszedłem wtedy, bo te hale częściowo były pozamykane. To ma prawie 20 lat, tak? No jest w stanie w miarę dobrym, można powiedzieć. Brakuje tych paru szybek. Nie wiem, czy się wytłukły same, czy ktoś po prostu zabrał sobie kawałek pracy do domu. Mamy tutaj oczywiście ten motyw miasta, mamy te pojedyncze moduły, gdzie każdy z tych modułów jest jakby tym obiektem, nie wiem, domem, tak, czy fabryką i tak dalej. Większość tych obiektów jest przypisana do konkretnych osób, grup ludzi, stowarzyszeń, fundacji. Nie jest to zwykłe miasto, tylko właśnie miasto tych wszystkich inicjatyw, tych wszystkich ludzi, którzy się tutaj na tej stoczni przewijali. To jest chyba taka jedna z najważniejszych tutaj rzeczy dla mnie. I tyle.